Witajcie moi drodzy widzowie w kolejnym odcinku Policzonej Szamy i dzisiaj coś, co zapowiadałem już jakiś czas temu, że pojawi się na kanale. Robimy domowe gainery. Będą to koktajle, szejki, wysokobiałkowe, wysokowęglowodanowe, niska zawartość tłuszczów, idealna propozycja na posiłek potreningowy. Taki jeden kielich siedemset mililitrów z powodzeniem może Wam zastąpić całe danie, cały jeden posiłek w ciągu dnia. Zobaczycie dzisiaj trzy propozycje i jako że są to gainery domowe, nie będziemy używać dzisiaj odżywki białkowej, białka w proszku. Będą różne mieszane warianty z samym chudym serem, chudy ser plus skyr, a nawet sam skyr. Użyjemy płatki jaglane, kaszę jaglaną ugotowaną. Te składniki są rewelacyjne dla szejków, koktajli, gainerów domowych, ponieważ są neutralne w smaku. A dzisiejsze szejki gainery wykonuję w niezastąpionej wysokiej jakości Ninja, mikser kielichowy od marki, która specjalizuje się w produkcji urządzeń dla osób, które chcą trzymać czystą michę. I bonusowo zapraszam na stronę Policzonej Szamy, gdzie możecie zobaczyć i nabyć te urządzenia pięć procent taniej ze specjalnym kodem rabatowym KAKTUS. Mamy przyjemnego szejka mango, banan, słodki posmak z dodatkiem ostrego imbiru, kwaskowata malina z wiśnią oraz coś dla fanów czekolady. Różne rodzaje białka, różne konsystencje, na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. To, co je łączy, to oczywiście rewelacyjny smak. Zaczynajmy. Zaczynamy z pierwszym szejkiem gainerem. Źródło białka to płatki jaglane błyskawiczne, oprócz owoców oczywiście. Bardzo dobre źródło, neutralne w smaku, dlatego nie zaburza innych składników. Źródło białka to chudy twaróg, pół kostki chudego twarogu sto dwadzieścia pięć gramów. Główny płyn rozwadniający to napój migdałowy dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Do tego banan, oczywiście są różne rozmiary, dlatego przyjmujemy sto gramów banana oraz mango, około stu dwudziestu gramów mango. Dodamy również kawałek imbiru, taki jeden kciuk, aby cały szejk nie był za mdły z tych składników, bo banan słodki, mango słodkie, tutaj dostaniemy nieco ostrości, kwaskowatości. Wartościowy, kontrujący składnik przyda się. Macie wszystkie składniki, zapisujcie, zaczynamy. Banan przygotowuję równe sto gramów i zabieram się za mango. Mango odcinamy z boku kawałek wzdłuż takiej podłużnej pestki i ostrym nożem nacinamy kratkę delikatnie, aby nie przeciąć skórki. I gdy stworzymy około półtora centymetrową kratkę, możemy wtedy rozłożyć mango. Dostajemy charakterystyczne bloczki, które łatwo odkrajamy i wrzucimy do szejka. Kawałek imbiru obieramy i przekrajam jeszcze tutaj na cztery części. Mam składniki przygotowane, biorę kielich i ładuję wszystko po kolei do środka. W blenderach, mikserach kielichowych zaczynamy zawsze od płynnego składniku. On leci na sam dół. Dlatego dwieście pięćdziesiąt mililitrów napoju migdałowego i do tego pięćdziesiąt gramów płatków jaglanych. Dodaję twaróg, nieco go rozdzierając. Wrzucę od razu kawałki imbiru.
I owoce, banana oraz mango. W takiej kielichowej ninja najlepiej właśnie, aby owoce były na górze. Twardsze składniki, mrożone owoce również. Zamykamy ostrze, no i miksujemy. Włączamy tryb blend na kilkanaście, kilkadziesiąt sekund. Tutaj wszystko było w miarę miękkie, przy tej mocy naprawdę dużo czasu nie potrzebujemy, żeby dostać pierwszego szejka. No i zobaczcie, ciekawa konsystencja, dosyć gęsta, kremowa. To będzie najgęstsza z dzisiejszych wszystkich gainerów. Można próbować, jest naprawdę przepysznie. Makrokalorie na pierwszego gainera przed Wami.
Smakowo na pierwszym miejscu mango z bananem. Sam nie wiem, który owoc pierwszy przebija się najbardziej. Później delikatny imbir. Naprawdę warto dodać właśnie taki kawałek. Na końcu poczujecie delikatnie twaróg. Płatków jaglanych w ogóle nie czuć. I to jest piękne.
No to drugi gainer, tutaj źródło węglowodanów, oprócz oczywiście owoców to płatki owsiane błyskawiczne. One w szejkach dają już więcej posmaku, bardziej są wyczuwalne, dlatego damy też mocne owoce, charakterystyczny smak z malin, wiśni. Źródło białka, połowa twarogu i jeszcze dorzucamy skyr. Cały kubeczek, sto pięćdziesiąt gramów. Czerwony szejk to maliny i wiśnie po sto gramów. Mrożone, łatwo dostępne w sklepach, dla każdego. Szczypta słodkości od trzech, <laughs> dosłownie trzech daktyli, piętnaście gramów daktyli. Łapcie składniki do drugiego szejka i komponujemy. W tym szejku, moi drodzy, jako płyn rozwadniający stosuję gorącą wodę. Połączenie gorącej wody z mrożonymi owocami da nam trochę poniżej temperatury pokojowej całego koktajlu. Dorzucamy płatki, trzydzieści gramów. Od razu daktyle, też się trochę namoczą. No i mrożone owoce, maliny, wiśnie. Na górę cały kubeczek jogurtu typu skyr, no i połowa twarogu. No i nie pozostaje nam nic innego jak zamknąć kielich, nałożyć na mikser, przekręcić i włączyć tryb blendowania. No i co? Dostaję kolejnego szejka. Można próbować. Zobaczcie, konsystencja również kremowa, jednolita, bardzo przyjemny różowy kolor, no i ten smak.
Próbujemy. Oj, jest ta kwaskowatość. Czuć twaróg, ale to na pewno zasługa dodatkowego podbicia skyrem. No i ta słodkość z daktyli naprawdę delikatna na samym końcu. Bardzo fajny, orzeźwiający, kwaskowaty szejk.
No to lecimy z trzecim smakiem gainera. Coś dla fanów czekolady. Będzie mocno czekoladowy i bardzo ciekawym źródłem węglowodanów. Będzie to kasza jaglana, wcześniej ugotowana. Jest rewelacyjna, ma wiele zastosowań i przede wszystkim bardzo neutralny smak. Pasuje do wielu, wielu potraw. Gotuję zgodnie ze standardami, te jedenaście dwanaście minut. Ważne tylko, żeby jej nie rozgotować, żeby nie była papka. To również później wpływa na indeks glikemiczny, to w jaki sposób nasz organizm trawi dany produkt.
U mnie pięćdziesiąt gramów ugotowanej wcześniej kaszy jaglanej. Oczywiście liczymy pięćdziesiąt gramów w stanie surowym. Źródło białka tym razem bez twarogu, dwa jogurty typu skyr. To w połączeniu z ugotowaną kaszą jaglaną da nam najbardziej jednolitą, kremową, bez grudek konsystencję szejka. Tym razem na mleku sto pięćdziesiąt mililitrów, dziesięć gramów naturalnego zwykłego kakao, również dziesięć gramów zwykłej czekolady mlecznej i również dziesięć, wszystko po dziesięć masła orzechowego. Całość należy mocno dosłodzić. Oczywiście erytrytol, zerowy wpływ na makro i kalorie, to już według preferencji, ja około dwudziestu gramów, żeby było mocno czekoladowo i słodko. Kielich i ładujemy składniki. Standardowo płyn, czyli mleko na początek, dwa kubeczki jogurtu typu skyr, jeden po drugim, ładujemy. Ugotowana kasza jaglana, no i na górę bardziej treściwe, gęste składniki, erytrytol, kakao, kawałki czekolady dadzą nieco słodkości i delikatny efekt stracciatelli, no i na górę jeszcze dziesięć gramów masła orzechowego. No to zamykamy, standardowo zamykamy na urządzenie i włączamy na kilkanaście, kilkadziesiąt sekund. Tu również wszystkie składniki płynne, miękkie, lekkie, jedynie czekolada, dla której wystarczy kilka sekund, aby została zmiksowana. Otwieramy, no i co dostajemy? Zobaczcie, najbardziej płynny, najbardziej rzadki ze wszystkich dzisiejszych gainerów shake. Naprawdę rewelacyjna pozycja dla fanów czekoladowych smaków. Znika bardzo prędko, a dostarcza takie wartości odżywcze, jakie teraz widzicie.
Bardzo mocno czekoladowy, naprawdę coś dla fanów czekoladowych smaków. Gładki, najgładszy ze wszystkich. Zasługa gotowanej kaszy jaglanej i braku twarogu. Niemdły, więc spokojnie całe siedemset mililitrów można wypić za jednym razem.